Nie okłamujmy się. Potrafi tworzyć piętno. Wspaniałe są jej łuny czarną nocą. Świetne kłęby wybuchów o różanym świcie. Trudno odmówić patosu ruinom i rubasznego humoru krzepko sterczącej nad nimi kolumnie.
To nie byłem ja!
Ja też nie.
Ja też.
Okej, każdy może powiedzieć, że to nie było on.
No, i co tak milczysz? Wiesz coś o tym?
To nie byłem ja.
Co za ham.
Ej, słuchajcie! Uspokójcie się, halo! Halo! Do niczego w taki sposób nie dojdziemy. Musimy porozmawiać.
Okej, ale skąd w ogóle wiemy, że to prawda? A może, nie wiem, a może wcale tak nie było?
Marianna, jak nie masz nic mądrego do powiedzenia, to się nie odzywaj. Wszyscy to widzieliśmy.
Ej, ale bez nerwów, dobra? Też mam pewne wątpliwości.
No dla mnie sprawa jest jasna. Musimy temu zapobiec, póki jesteśmy tu wszyscy razem.
Ale po co ktoś z nas miałby to zrobić? Przecież wszyscy jesteśmy zżyci.
<laughs> Tak zżyci, że z 9 zostanie nas 8. Wiem. Wszyscy to wiecie. Dobra. Ustalmy, co widzieliśmy. Wiemy, że wszyscy mieliśmy ten sam sen, tak?
Mhm.
Wiemy, że jedno z nas leżało i...
Czekaj, czekaj, czekaj. Wy naprawdę w to wierzycie? W jakiś głupi sen? Głupią wizję?
Ej, ej. A sprawdziliście już senniki?
W tym śnie jedno z nas leżało martwe. Jedno z nas było tego sprawcą. Teraz tylko pytanie, kto zabił i kto został zabity.
A jakbyście mieli kogoś oskarżyć o morderstwo? No to kogo? No co no?
Zocha.
Dobra, dobra, dobra. Uwaga. To chyba byłem ja. Chyba mam motyw. Wczoraj wieczorem miałem coś bardzo ważnego do zrobienia. A Olek miał mi w tym pomóc. Godzina 22. Siedzę w swoim pokoju i dostaję SMS-a o treści: Stary, ja dzisiaj nie gram.
Serio?
Wtedy zrozumiałem, że nawet najlepszy przyjaciel może wbić ci nóż w plecy.
Przestań w końcu pajacować, dobra? To jest poważna sprawa.
Dobra, skupcie się. Kasia? Dlaczego zabijesz Mariannę?
Nie zabiję?
No teraz na pewno nie, bo wszyscy patrzymy, ale dlaczego miałabyś tego nie zrobić? No powiedz coś, obroń się, chyba że rzeczywiście masz krwawe zapędy. A, argument bo się przyjaźnimy jest zabroniony, to nie alibi. Proszę bardzo.
Nie zabiłabym Marianny,
No.
bo Mańka jest chyba najbardziej nie do zabicia z nas wszystkich. Wszędzie chodzi z gazem pieprzowym i z telefonem, w którym ma zawsze włączoną lokalizację. Od szóstej klasy dwa razy w tygodniu chodzi na lekcje sztuki walki. Poza tym, do jej domu nie idzie się wślizgnąć. Ma wielkiego pitbulla na podwórku, podwójny alarm przeciwłamaniowy i nawet gdybyś chciała, to...
Dobra, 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 wierzymy.
Dziękuję.
Sorry.
A ty, Kamil? Co myślisz o Marcinie?
Wolałbyś go zastrzelić? Czy zakopać żywcem?
Nie zrobiłbym żadnej z tych rzeczy, bo się
Przyjaśnijmy.
Wiesz co? A może to właśnie ciebie bym zabił? A nie, przepraszam. Nie zastałbym cię samego. A z szacunku i ludzkiej empatii do tych wszystkich dziewczyn, które swoją drogą bez przerwy zwodzisz, nie zafundowałbym im traumy do końca życia!
Wow! Ho, ho! Patrzcie, jak się odpalił! To jest Kamil. Mańka, no... Wszystko okej?
No, trochę przytłacza mnie to wszystko.
Marianna, boję się, że umrę.
Co?
Boję się, że umrę i nigdy nie dowiesz się, ile dla mnie znaczyłaś. Bo zawsze chciałem ci powiedzieć, że masz piękny uśmiech. I że kocham twoje oczy. I że całą w ogóle cię kocham. A teraz boję się, że umrę. Bo ty w sumie tego nie wiesz. Tak naprawdę tego nikt nie wie. Moje problemy zaczynają się gdzieś zupełnie indziej. Dom, w którym nie czuję się bezpiecznie. Nawet gdy próbuję myśleć o sobie, nie jestem w stanie. Cały czas myślę o Hani. Beze mnie zostanie sama w tym domu bez miłości. Marianna, boję się, że umrę.
Mogę czasem zajrzeć do Hani.
Stary, łapiesz?
Chcecie tu siedzieć? Szczerze. Chcesz tu siedzieć?
Nie wiem, zobaczę, jak mama będzie dzwonić. Wiesz, jak ona jest, nie?
Nie wiem, <laughs> szczerze.
Taka strik.
Au! Przestańcie, to nie jest śmieszne.
Zgłodniałam trochę.
Ja też.
Zocha. Masz coś do jedzenia?
Ano mam, są ciastka.
Chodźcie.
O, ciastka mogę też?
Stary, no.
Czekajcie na mnie tylko.
Ja nie mam ochoty. Ale jak chcesz, Cinek, to idź.
Chłopaki.
Dobrze ci już. Zostań z kobietką. A ty, Kostek, idziesz? Dawaj, stary.
Ja zostaję, chłopaki.
Chodź. Mam teorię. Oskar zabił.
Kaśka!
Pomyśl, pomyśl, pomyśl. Unika tematu. Udaje, że go to nie rusza, a wiemy, że wszystkich to rusza. Myśli, że nas oszuka. Ale nie mnie. Nie mnie. Sam dobrze wie, że jest mordercą. Dlatego bagatelizuje problem. Poza tym, wszyscy wiemy, jak łatwo go wkurzyć. Ma ewidentnie problemy z agresją, ale to nie wzięło się znikąd. On mieszka niedaleko mojego dziadka i raz słyszałam,
Kaśka! Kaśka, proszę cię. Skończ z tymi teoriami.
Ale Cinek, czy ty naprawdę tego nie widzisz, że on może nas wszystkich pozabijać?
To jest mój przyjaciel.
Otwórz oczy! To już nie są nasi przyjaciele. Możemy polegać tylko na sobie.
A co jeśli to ja zabiłem?
Kochanie, nie wygłupiaj się. Przecież ty byś nawet muchy nie skrzywdził.
Skąd wiesz?
Masz takie dobre serce. Uważasz ich za przyjaciół nawet teraz. Poza tym, dobrze wiem, że żeby zaplanować zbrodnię, potrzebowałbyś mojej pomocy. Co dopiero zrealizować. Wiesz, że sam jesteś po prostu za słaby.
Ty jesteś niesamowicie irytująca. Mam cię już tak potwornie dość.
Marcinek.
Żaden kurwa Cinek! Mam na imię Marcin, jesteś popieprzona! Nie przerywaj! Chociaż raz w życiu mi nie przerywaj! Ciągle to robisz, ciągle mnie poprawiasz, ciągle mnie strofujesz, ciągle mnie kontrolujesz! Nie chcę umierać z myślą... Albo wiesz co? Może to ty umrzesz, a ja cię zabiję. Nie no, Kaśka, Kaśka, przepraszam.
Ej, musicie spróbować tych ciastek. Wzięliśmy tą trochę.
No, to poluj.
Najlepsze ciasto w historii Zochy.
Mega dobre.
To było
Idioci.
O co ci znowu chodzi?
A co jeśli to Zocha zabiła? I właśnie jedzie zatrute ciastka. <laughs>
Ale to mama piekła!
Sorry,
Mama spiekła rodem.
O Boże.
sorry.
Nie, nie takie dobre.
To nic personalnego.
Tak dla bezpieczeństwa.
Serio?
Mi smakują. Mi smakują. Zocha, nie przejmuj się.
Hejka. Też masz ich już wszystkich dosyć?
Nie. Chciałem chwilę pobyć sam, ale jak już jesteś, to w sumie fajnie.
Strasznie męczy mnie ta cała sytuacja.
O.
Chciałabym stąd wyjść. W sumie to najbardziej podejrzewam Kaśkę, co nie? Nie uważasz, że to dziwne, że tyle o nas wie? Słyszałeś, co o mnie mówiła?
Jakaś dziwna.
Nienormalna.
Dziwna.
No.
Bardzo.
A ty kogoś podejrzewasz?
Nie. Ja się to nie bawię.
No, okej. Olek, a może byśmy się urwali stąd na chwilę, tak wiesz? Sami?
Stary! Co ją tam tak bajerujesz? Dawaj tutaj!
Idę.
Co? O czym gadaliście?
Wiesz co? Nie słuchałem. Ale jak z Mańką. Pewnie o niczym ważnym.
Mania, jak się czujesz?
A jak mam się czuć?
Ale to głupi palant, serio, on nie ma mózgu.
Przestań, nie mów tak. On jest naprawdę w porządku.
No, naprawdę w porządku cię potraktował.
Nie, Zocha, to nie tak. To moja wina. No spójrz na niego, to ideał, jak ja w ogóle przy nim wyglądam.
Mańka, kochanie, to ty spójrz na siebie, dziewczyno!
Przestań, Zocha, przestań, ja już nie mogę na siebie patrzeć. Patrzę w lustro i jedyne co widzę to plus 3 kilogramy, odstające uszy, małe oczy, wielki nos, wielkie uda. Po prostu ostatnio byłam u fryzjera. Widzisz, jak krótko mnie obcięła? A wiesz, jak ohydnie wyglądają krótkie fryzury u dziewczyn? Ale wiesz, nie o to chodzi, bo po prostu tobie to pasuje, tak? Tobie to pasuje, a ja mam takie okrągłe policzka i te uszy, wtedy tak widać strasznie te uszy i te oczy i to wszystko.
Dzięki, Zocha. Wiesz co? Mogłabym teraz zabić każdego, tylko nie ciebie.
Ja ciebie też bym nie zabiła. <laughs> O.
Ej, słuchajcie. Wiecie, że mam problem z przekazywaniem słów, więc postanowiłem, że napiszę każdemu z osobna list. Taki pożegnalny.
Ej,
Nie, spokojnie, ja już się z tym pogodziłem. No teraz tylko kto zabił. Proszę. Spokojnie, to jakby już jest. Wszystko poza tym macie napisane w listach. Proszę. Nie, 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 otwórzcie dopiero jak będzie po wszystkim.
Ej, jak wszystkim.
Kurde, stary.
Co jest?
Im dłużej z nimi tu wszystkimi siedzę, tym bardziej nabiera to sensu.
Ale co?
No wierz mi, to całe morderstwo. Cały czas czuję czyjś oddech na karku i się zastanawiam, kto mógłby mnie zabić. Żałuję, że nabijałem się z Kamila tyle lat. On może chcieć zemsty.
Kamil? Może być psychopatą.
Dosłownie! Widziałem, jak ostatnio notował coś sobie w tym swoim notesiku i patrzył się prosto na mnie.
Wiesz co? Na twoim miejscu już bym go zaczął przepraszać.
Też o tym myślałem. Olek, nigdy nie bałem się tak jak teraz.
Oskar! Oskar! Ja ci powiem, co masz robić, dobra? Słuchaj, pójdziesz do kwiaciarni i kupisz mu najpiękniejszy bukiet goździków, jaki zobaczysz.
Co?
Goździków? Tak, stary, goździków! A do tych goździków doczepisz karteczkę. Twój najlepszy przyjaciel Oskar.
Kurwa, stary! Ja nie żartuję, co? Tu chodzi o ludzkie życie!
Chodzi o ludzkie życie?
Ej!
Nie wiedziałem, że jesteś idiotą z tych wszystkich ludzi!
Ej!
Widzisz, Marcin? Mówiłam ci, że ma problem z agresją.
Aśka, proszę cię.
Nadal zamierzasz go bronić?
Bronisz mnie!
Oskar!
Mnie nie trzeba bronić! Ja się sam obronię!
Stary!
No! Ty zawsze tylko żartujesz, co?
Oskar, uspokój się!
Lepiej uspokój swojego braciszka, który chce mnie zamordować!
Oskar,
Oskar!
Jesteś nienormalny.
Kamil, możesz przestać? Kamil.
Julka, nie, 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 oddaj to, naprawdę, to jest moje. Julka,
Co się tak spinasz? Co to, pamiętnik?
To jest mój dziennik, Julka, oddaj to!
Poczekaj.
Nie, nie, Oskar.
Ej, dobra, patrzcie na to. Julia Kowalska.
Oskar.
Pokrewieństwo z Kamil Kowalski, czyli mózg operacji? Gnębiona w szkole?
Ale przecież to jest twoja siostra.
Najlepszy przyjaciel świnka morska Riki? Morderca? Co to jest?
Jakiś żart?
Co on spisuje?
O, patrzcie! Mam o sobie. Aleksander Jankowski. Głupi prostak, myśli, że jest pępkiem świata, ubiera się jak wieś.
Ty gnoju.
Myślisz, że ci będę bił?
Okej.
Wiedziałem, że to on. Od początku wiedziałem, że to on.
I kto tu jest mordercą?
Dumny z siebie jesteś?
To jest okropne.
Jest śmiechowska.
Ej, wiecie co, ja myślę, że my już nie musimy dalej szukać.
Tak, to jasne.
Swoją mamę też tam zapisałeś?
Wiedziałem, że to jest.
Myślałem, że chociaż ty.
Cały czas ta sama osoba.
Ej, dobra, to nie ma sensu. Czy to nie jest tak w tych filmach kryminalnych, że mordercą jest zawsze najmniej podejrzana osoba?
Nie no, kochani, przestańcie. Nie zrobiłabym tego. Przyjaźnimy się.
To nie jest alibi! Przyjaźnimy się! A pamiętasz, jak miałaś przyjechać na mój koncert, ale oczywiście tego nie zrobiłaś, bo zawsze miałaś milion ważniejszych rzeczy i nigdy nie robisz o to, co cię proszę, nigdy!
Dokładnie. A pamiętasz, jak miałaś mi pożyczyć but na ślub mojego wujka, ale tego nie zrobiłaś, bo
Dobra.
Przyjaźnimy się?
Pobrudzę.
Raz od ciebie chciałem notatki i mi nie dałaś. Egoistka.
Przyjaźnimy się, a jak miałem atak paniki w szkole, to przeszłaś, jakbyś w ogóle nie zauważyła.
Przyjaźnimy się?
Hipokrytka.
A pamiętasz, jak całowałaś się z Olkiem, pomimo że wiedziałaś, jak bardzo mi się podoba?
Przyjaźnimy się.
Potwór.
I to jest dla ciebie przyjaźń.
To nie jest przyjaźń.
Przyjaźnimy się! A pamiętasz, jak...
Jest mistrzynią kontrastu między łoskotem a ciszą, między czerwoną krwią a białym śniegiem. A nade wszystko nigdy jej nie nudzi motyw schludnego oprawcy nad splugawioną ofiarą.